Dzień dobry, Paulina Król, Agencja Smolar. Dzisiaj jest 1 lipca, a przed nami losowanie nagrody głównej w loterii Tiger Power. Na Państwa ekranach widoczne są już parametry losowania, które chwilę wcześniej skonfigurowałam. Widzicie Państwo dolny i górny zakres, z którego będziemy losować, oraz liczbę laureatów. Dzisiaj wylosujemy dwóch laureatów, laureata nagrody głównej oraz laureata rezerwowego do nagrody głównej. Wgrywam plik z Państwa zgłoszeniami, z którego będziemy losować i przystępuję do losowania. Zaznaczam dane, które pojawią się na Państwa ekranach. Szanowni Państwo, bardzo miło mi poinformować, że laureatem Nagrody Głównej w loterii Tiger Power 2022 został numer porządkowy 26790. Pierwsze trzy cyfry numeru telefonu to 798, trzy ostatnie cyfry numeru telefonu to 524, a kod spod zawleczki to HR3M593A4C. Natomiast laureatem rezerwowym został numer porządkowy 46534. Pierwsze trzy cyfry numeru telefonu to 785, ostatnie trzy cyfry numeru telefonu to 230, a kod spod zawleczki to XCQ99P4WKA. Dziękuję Państwu, laureatom gratulujemy, a Państwa zapraszam na kolejne losowania.